Witajcie, przedstawiam wam minigierkę, która została stworzona przez Team Static State Games. Niestety nie znalazłem żadnych informacji, kiedy powstała. Fabuły nie ma tu w ogóle. Po prostu budzimy się w labiryncie i musimy się stąd wydostać. Co prawda znajdujemy tu jakieś notatki, ale one nie dają praktycznie żadnej fabuły. Najważniejsze jest to, że znajdziemy sobie czaszkę, którą otworzymy sobie stąd wyjście. Rozgrywka sprowadza się do tego, że po prostu uciekamy przed różnymi stworami, które są w labiryncie. No i szukaniem naszego klucza, który co śmierć losuje się w innym miejscu. Naszym przyjacielem jest pochodnia, która oświetla nam całą drogę. Według instrukcji pochodni tej możemy również używać w obronie przed stworami. Ale z tego jak zobaczyłem, to chujowo to działa. Mamy tu kilka postaci straszydeł, każdy się czymś wyróżnia. Jeden jest szybszy, drugi wolniejszy, a inny to w ogóle ma nas w dupie. W eksploracji labiryntu pomaga nam mapa, która jest niezastąpioną kartką, gdy chodzimy po ciemku. Przejście tej gry w zależności od szczęścia zajmuje od pięciu do dwudziestu minut. Jak jest z klimatem i strachem? Jeżeli chodzi o strach, to da się tam czasami przestraszyć, ale dla osób, które są oswojone z grami horrorami, może to być naprawdę trudne. Ogólnie uważam, że gra jak na minigierkę wypada całkiem fajnie. Nawet podniosła mi kilka razy adrenalinę. Więc przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, grafika jak na rok, w którym ta gra powstała, co podejrzewam, że było już dawno temu, prezentuje się naprawdę dobrze. Jednak optymalizacja pozostawia wiele do życzenia. Gra z taką grafiką chodzi mi ledwo w dwudziestu klatkach na sekundę, a mam całkiem mocny komputer. Dźwięk. Nic specjalnego. Jeżeli chodzi o klimat, to da się tam jakoś wczuć. Jeżeli chodzi o strach, to da się tam jakoś przestraszyć, ale dla osób, które są już oswojone z horrorami, nie będzie to mocne. Ogólnie gra dostaje ode mnie ocenę sześć na dziesięć. Uważam, że tak jak gra S C P zero osiem siedem, jest to dobra gra dla osób, które zaczynają swoją przygodę z horrorami. Więc cześć i do następnej recenzji.